Dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Pomyśl sobie o tym kimś i zobaczymy, czy ta osoba jest z Tobą szczera. Czy ta osoba jest z Tobą szczera? Yy, możesz tutaj wybrać sobie koleżankę, kolegę z pracy, możesz wybrać męża, żonę, partnera, partnerkę, chłopaka, sąsiada, bez różnicy. Zobaczymy sobie, czy ta osoba jest z Tobą szczera. Dobrze, jedyneczka, dwójeczka i trójeczka. Dzisiaj taki intuicyjny wybór. Więc wyobraź sobie jeden, dwa i trzy. Czy ta osoba jest z Tobą szczera? Dobrze, jedyneczka. Yy, tak. Karty mówią, że tak. Karty mówią, że jest to osoba, której warto zaufać, która może wnieść dużo ciepła do Twojego życia, która może wnosi dużo ciepła, dużo poczucia stabilizacji emocjonalnej. Jeżeli jest to ktoś, z kim tworzysz relację, jak najbardziej. Jest to osoba godna budowania trwałego, silnego, mocnego związku. Jeżeli jesteś osobą, która chciałaby wejść w interesy z tym kimś i chcesz wiedzieć, czy ta osoba jest w stosunku do Ciebie szczera, tak, karty mówią, że tak, tutaj idzie spełnienie, zadowolenie, obfitość. Jest to ktoś bardzo mocno zakorzeniony w tu i teraz, jest to ktoś bardzo mocno dojrzały emocjonalnie, również fizycznie, ale też bardzo stabilny. I jak najbardziej odpowiedź jest na tak. Dwójeczki, czy ta osoba jest z Tobą szczera? Karty mi mówią, że tutaj ta osoba może być kimś w rodzaju kogoś, kto dużo myśli, analizuje, dużo gdyba. Ta osoba może być też osobą, która potrzebuje mieć wszystko czarno na białym, rozpisane, napisane, więc jeżeli tutaj chcesz wiedzieć, czy ta osoba jest z Tobą szczera, bo chcesz wejść w jakiś interes, spółkę, pożyczki czy jakiekolwiek inne współzależności, to karty mówią tak, ta osoba jest szczera, ale tutaj trzeba mimo wszystko nic na tak zwanego ryja słowo, czyli mimo wszystko tutaj trzeba wszystko sobie rozpisać, zapisać, ale jest ta osoba szczera. Natomiast jeżeli pytasz w kontekście uczuć, relacji, związków, to karty mówią, że jest ta osoba w stosunku do Ciebie szczera, aż do bólu, aż do bólu, więc jeżeli gdzieś odciśniesz, staniesz na odcisk temu komuś, to ten ktoś może być szczery w słowach aż do bólu. Także jest tutaj szczerość. Jeżeli oczekujesz um, rozmowy z tym kimś, to ten ktoś będzie szczery w tej rozmowie z Tobą. I trójeczki, czy ta osoba jest szczera w stosunku do Ciebie? No nie. No nie. Karta maga, jak sam widzisz, czy tutaj sama widzisz, no to jest osoba, która lubi manipulować faktami, która lubi kuglować, która lubi naginać, naciągać, więc nie. Jeżeli pytasz o relacje, uczucia, związki, przyjaźń, to ja bym uważała na tę osobę. Nie jest to najgorsza karta, ale ta osoba może mieć tendencję do obiecywania, robienia czułych słówek, a tak naprawdę może to się okazać manipulacją. Jeżeli gdzieś myślisz o wejściu w jakiś interes czy coś takiego, no to ten ktoś może być takim złotoustym.
I ja bym tutaj też na taką osobę uważała. Wszystkiego dobrego. Dajcie znać, czy tego typu krótkie filmiki Wam przypadły do gustu. Jeśli tak, to co jakiś czas będą pojawiać się na moim kanale.